Będziesz się tak gapił? Tak. Bardzo za tobą tęskniłem. Nie wierzę, że tu jesteś. Jak wytrzymam dwa dni bez ciebie? Dokąd się Prag. wybierasz? Do Pragi. Ale nie chcę cię zostawiać. To zabierz mnie ze sobą. Jadę w interesa. Zanudzisz się. Dawno tam nie byłam. Pozwiedzam sobie. Poza tym, chyba znajdziesz dla mnie trochę czasu. Myślałam, że nie chcesz mnie zostawiać. Nie chcę. No więc. Dobrze? No dobrze.